Dzień dobry, dzisiaj na pewno zdradzimy sekret i to nie jeden. Będzie ich co najmniej osiem. Obok mnie Agnieszka Przybysz. Dzień dobry, Agnieszko.
Witam serdecznie.
Ekspert do spraw relacji, pionierka coachingu i autorka kilku znakomitych książek, między innymi tej najnowszej, najświeższej, która jest obok nas, Miłość i Pieniądze.
Hmm.
Agnieszko, zanim o książce, dlaczego pionierka coachingu?
Dlatego pionierka coachingu, ponieważ gdy przyjechałam do Polski, wprowadzając tę dyscyplinę coachingu w Polsce, bo po raz pierwszy dowiedziałam się, że to, co robię, to się nazywa coaching. Byłam wtedy w dwutysięcznym roku w Stanach, na Florydzie. I mój znajomy, który prowadził firmę coachingową już wtedy, zaczynał tę firmę coachingową we Francji, miał między innymi kontakty w Polsce i przysłuchiwał mi się, jak ja rozmawiam z ludźmi, jak ja im pomagam i co takiego się dzieje w wyniku rozmów ze mną. I mówi, słuchaj, mówi, to co ty robisz, to się nazywa coaching. A ja mówię, a co to jest?
Czy ty mnie nie obrażasz przypadkiem? <laughs>
<laughs> Mówię, proszę, chodź ze mną na górę do pokoju, pokażę ci, co to jest. No ja mówię, dobra, poszłam z nim do pokoju, zaczął mi rozkładać różnego rodzaju materiały, karty motywacyjne i opowiadać, co to jest coaching. Między innymi mówił mi o tym, że e, zamierza przeprowadzić kontrakt w Polsce z firmą e, francuską, która jest udziałowcem tutaj w, Pols- w Polsce jednej bardzo dużej e, firmy na tamte lata, w tamtym czasie. I mówi, pomożesz mi w takim razie, robiąc ten coaching. Ja mówię, dobrze, nie ma sprawy. I tak się dowiedziałam, że to, co robię, to, co robiłam praktycznie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, e, kiedy przychodzili do mnie ludzie z życiowymi problemami, ja im ich słuchałam praktycznie, zadawałam jakieś pytania, e, opowiadałam o jakichś swoich przypadkach, doświadczeniach i jak oni mogliby z tego skorzystać, że to, co robiłam, nazywało się coachingiem życiowym.
Mhm.
Tak? Później dołączyłam do tego różne inne metody coachingu, ale i nie tylko, ponieważ uważam, że coaching jest jedną tylko z metod, którą wykorzystuję w swojej praktyce i jedną z metod, która wpływa na skuteczność osób, którym pomagam, bo jak zauważyłeś, mhm. chociażby w Przyciągnij Miłość czy w Miłość i Pieniądze, większość tych procesów coachingu, które odbyłam z ludźmi, trwały trzy do czterech miesięcy, czyli te transformacje są bardzo, bardzo szybkie.
A jak zdefiniowałabyś coaching?
Ale
Co to tak naprawdę jest? Jaką definicję widz naszej rozmowy mógłby teraz zapamiętać?
ja definiuję coaching w bardzo prosty sposób i to jest tak, jak od samego początku to nazwałam na moim portalu coachingu, że coaching to jest prosta metoda rozwoju osobistego i zawodowego. Po prostu. Dzięki której osoba, która poddaje się coachingowi, otrzymuje określone cele, które chce zrealizować. I to mogą być cele w najróżniejszej dziedzinie, ponieważ coaching poszedł już tak daleko, że dochodzimy do tak zwanych obszarów bardzo wąskiej specjalizacji, czyli bardzo wąskich nisz, wąskich specjalizacji.
I praktycznie mo- mo- może być to dowolna dziedzina, jaką sobie jesteś w stanie wymyślić, tam też może być coaching.
Rozumiem, że to nie jest jedna metoda, jedna uniwersalna, bo z tym czasami kojarzy się słowo metoda czy metodologia. Ten coaching i znalezienie tej metody to jest znalezienie czegoś, rozumiem, takiego jak ubranie szyte na miarę. Dla każdego inne. To się zgadza?
Ja bym powiedziała tak, coaching jako metoda jest to pewna metoda, tak, która posiada swoją strukturę, posiada swoje narzędzia, posiada swoje zasady, tak? I na przykład jeżeli powiemy o coachingu sensu stricte, coach nie daje rad chociażby i tym się różni od doradcy, tak? Czy też od konsultanta. Coach w sensie stricte nie zajmuje się terapią, czy też psychoterapią, tak? Także coaching jak sam w sobie jest pewną dyscypliną, która ma swoje reguły, ma swoje zasady. Natomiast musisz wiedzieć też jedną rzecz i nasi słuchacze muszą wiedzieć jedną rzecz, że bardzo często łączy się metody, tak? Czyli ktoś uprawia zarówno coaching, tak bym to nazwała, czy też stosuje metody coachingowe, ale także stosuje inne metody, tak?
Każdy może zostać coachem?
Myślę, że zdecydowanie na bazie tysięcy osób, którym pomogłam, a wśród nich także coachów, coachowałam, tak mogę powiedzieć, czy byłam mentorem dla coachów, jestem mentorem dla coachów, którzy się do mnie zgłaszają i chcą na przykład rozwinąć swój biznes coachingowy. Wiem, że nie każdy predysponuje się do tego zawodu. Tak? Są osoby, które z urodzenia mają te predyspozycje, a są osoby, które się tego uczą, a są osoby, które się tego nigdy nie nauczą.
A czy to jest tak, że teraz na rynku jest wiele osób, które faktycznie mają na wizytówce ten napis, to słowo coach, a absolutnie to, co robią, czy poziom tego, co robią, nie pozwalałby na to, żeby oni nazywali sami siebie coachami? To jest tak, że oni trochę psują ten rynek?
Wiesz co, to jest prowokujące pytanie, ponieważ nie mnie jest oceniać.
Mhm.
A jeśli te osoby chcą poprawić swoje kompetencje, to zapraszam serdecznie. Mam um, wiele tysięcy godzin coachingu, można to sobie sprawdzić w moim bio i ilości osób, które, które do mnie trafiły, które skutecznie przeszły coaching. Natomiast myślę, że warto, z punktu widzenia klienta warto sprawdzić po pierwsze doświadczenie tej osoby, jak długie i kiedy sensu stricte ta osoba zajęła się coachingiem, zaczęła ten coaching, tak?
Mhm.
Zaczęła uprawiać coaching, ponieważ musisz wiedzieć też, że wielu trenerów nagle stało się coachami, wiele osób z innych dziedzin też nagle zaczęło nazywać się coachami, ponieważ coaching stał się modny, tak?
Mhm.
Tak jak wiele lat temu inne dyscypliny stały się modne, po prostu teraz jest moda na coaching. Potrzeba nam wielu coachów, to jest też prawda, ale potrzeba nam dobrych, wyspecjalizowanych i autentycznych coachów, którzy po pierwsze mają doświadczenie, po drugie mają pasję w tym, co robią, kochają to, co robią, czyli to nie jest tylko sposób zarabiania pieniędzy, tak jak niektórzy myślą, wchodząc do, do coachingu i robiąc kursy coachingu. To jest sposób na życie, to jest styl życia, sposób życia. W ogóle pomaganie ludziom poprzez coaching jest stylem życia, tak bym to nazwała. Bo gdy ja teraz rozmawiam z moim partnerem, gdy ja rozmawiam z moją siostrą, gdy rozmawiam z moimi rodzicami, co robię?
Coachuję ich tak na dobrą sprawę, dlatego że nie, nie uniknę tego. To jest po prostu mój sposób bycia, sposób rozmowy, sposób doświadczania życia.
To jest tak, że każdy, jeśli nie każdy może być coachem, jeszcze raz zadam może moje pytanie. A jak czują się te osoby, gdy są coachowane przez ciebie? Czasami bez wyraźnego życzenia ze swojej strony.
Nie wiesz, czy czasami jest tak, że ta rozmowa w sposób płynny następuje, ale często coach też musi prosić o zgodę, tak, żeby mógł zadać głębsze pytania, czy żeby mógł porozmawiać na jakiś drażliwy temat, czy ważny temat, czy do, dotknąć jakichś ważnych tematów.
Mhm.
To jest tak, że coach też jedną z zasad w coachingu jest pozwolenie klienta, tak, czyli pozwolenie osoby, z którą rozmawiasz. No ale trudno prosić, żebym za każdym razem mojego partnera prosiła, słuchaj, czy mogę ci zadać pytanie coachingowe, tak? <laughs> Po prostu tego już nie robię, to jest naturalny sposób, tak?
Wspomniałaś, że coaching dotyczy bardzo różnych dziedzin życia. Pewnie takiej przeciętnej osobie spotkanej na ulicy skojarzyłoby się hasło coaching z życiem zawodowym. Coaching zawodowy, żeby dostać awans, żeby osiągnąć samorealizację.
Mhm.
Może coaching związany z miłością, a są takie dziedziny życia, których coaching absolutnie nie może dotyczyć?
Jak sięgnę pamięcią, to moje pierwsze procesy coachingu, jakie przeprowadzałam, rzeczywiście dotyczyły kariery. Bardzo często była to kombinacja dwóch elementów.
Mhm.
Jeśli zerkniesz, czy nasi słuchacze zerkną do Przyciągnij Miłość, czy Przyciągnij sukcesy z pasją, do tych dwóch moich pierwszych książek, do bestsellera Przyciągnij Miłość i, i potem Przyciągnij sukcesy z pasją, które zostało wydane tuż po, to tam są historie, konkretne historie trzy-, czteromiesięcznych procesów osób, z którymi odbyłam, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Anonimowe historie, niektóre są nieanonimowe ze względu na to zgodę, jaką udzieliły osoby. Ale co chcę tutaj powiedzieć? Bardzo często dotyczyły kilku obszarów życia. To było, to były obszar kariery, czy też obszar biznesowy, obszar relacji, zarówno w pracy, jak i relacji w życiu osobistym i dotyczącym też związków, ale także obszary bardzo często zdrowia, czy jakiejś realizacji własnych pasji, bo miałam osoby, które na przykład po raz pierwszy pobiegły w maratonie, tak? Miałam dwie takie kobiety, jedna bardzo politycznie zaangażowana, druga z kolei pracująca w korporacji, kiedy zaczęły nagle biegać w maratonie, chyba tak to się poprawnie mówi, tak?
Pomogłaś im w tym tak, żeby one stanęły na starcie.
Tak, żeby za- zaczęły realizować te pasje, prawda? Zaczęły treningi i tak dalej, to stało się ich pasją. Także ba- najróżniejsze cele, z najróż- bardzo różnymi celami osoby do mnie przychodziły i zazwyczaj była to grupa celów, które żeśmy realizowali w trakcie takiego procesu i w wyniku procesu coachingu.
Mhm. Czyli to jest wyznaczanie celu. Dodatkowa taka definicja coachingu. Pomagasz znaleźć ten punkt dojścia, punkt, do którego ta osoba, która siedzi obok ciebie, chce trafić.
Czasami pomagam w znalezieniu celu, ale bardzo często te osoby już przychodzą i mówią, ok, ja bym chciał awansować, albo chciałbym zmienić pracę, albo chciałbym rozwinąć swój biznes, albo chciałbym zacząć ten biznes, albo chciałbym stać się lepszym coachem, albo rozwinąć swoją praktykę coachingową, nauczyć się na przykład jak sprzedawać, albo jak promować swoje produkty. I to jest ten moment, kiedy ja im pomagam w zależności od tego, co one chcą. Czasami jest tak, że muszę im pomóc w pewnym sensie um, też sformułować te cele i zobaczyć, które są priorytetowe, które są bardziej ważne, które mniej ważne, które wynikają z których, tak? I od czego zacząć, tak? Bo jeżeli uruchomimy tę machinę, tak? Tego zajmiemy się jednym celem, nawet tym jednym z tym grupy celów, potem zajmiemy się kolejnym, następnym, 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 to okazuje się, że wszystkie po kolei zaczynają się realizować. Ale może podajmy jakiś przykład.
A czy ten cel musi być mierzalny, żeby coach miał łatwe albo możliwe do zrealizowania zadanie? Bo rozumiem, że jeśli przyszedłbym do ciebie i powiedział, że chcę przebiec maraton w ciągu czterech godzin, to to jest mierzalny cel. Jeżeli powiem, że chcę zarabiać dwa tysiące złotych netto więcej, to to jest mierzalne, ale jeśli powiem, że chcę być szczęśliwszy albo chcę częściej czuć samorealizację, to już to trudno zmierzyć i skwantyfikować. Ty też jako coach możesz sobie poradzić w jednej i drugiej sytuacji?
Wiesz, zazwyczaj poziom, jak będziemy mierzyli poziom sukcesu klienta, czyli osiągnięcia tego celu, ustalamy wspólnie, tak?
Mhm.
Co będzie takiego znaczyło dla ciebie szczęście? Czyli jeżeli ktoś mówi, ok, chcę być bardziej szczęśliwa, albo chcę być bardziej zadowolony ze swojego życia, ja go pytam, co to znaczy to zadowolenie, jak będziemy mierzyli to zadowolenie, co takiego będzie się działo w twoim życiu, kiedy będziesz czuł się bardziej zadowolony, albo kiedy będziesz czuł szczęście, tak? I więc wtedy on mówi, jakie parametry muszą być spełnione, żeby czuł się szczęśliwy, tak? Ale myślę, że może podajmy przykład jednego, Piotr, jednego z Piotrów, których podaję chociażby w Miłość i Pieniądze, który w jednym momencie stracił dziewczynę, piękną modelkę, w tym samym momencie stracił pracę w korporacji i w tym samym momencie został <laughs> praktycznie bez niczego, tak?
Mhm.
Przez, bez dwóch najważniejszych rzeczy, czyli bez pracy i bez kobiety, tak? I jeszcze z długami, na, debetami na kartach kredytowych, ponieważ starał się zadowolić swoją partnerkę na tyle, kupując jej wyposażenie mieszkania i różne inne rzeczy, więc został praktycznie z niczym, tak?
Mhm.
I skracając tę historię, to co nastąpiło dalej, to w perspektywie czasu, w perspektywie zaledwie kilku miesięcy, krótkich miesięcy, Piotr sięgnął po nową pracę, najpierw po nową pracę, tak, w nowym zawodzie, lepiej płatną, sięgnął po nową partnerkę, a w perspektywie roku sięgnął po nowy biznes. Także to jest możliwe. No i jeszcze przy okazji wyszedł z długów. Ale to już była perspektywa roku, tak?
Nie wiedział tego, jak znalazł się na tym dnie, szybko się odbił, rozumiem, a może nawet z tej perspektywy dołu, na którym się znalazł, bo, bo pewnie można to tak nazwać, on więcej zobaczył. I, i pewnie rozumiem, że w tym momencie bardzo ważny element i bardzo ważną rolę odgrywał coach.
Tak, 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 ale też narzędzia, które nie tylko są narzędziami coachingowymi, ale też narzędzia, moje autorskie narzędzia, które pomogły mu przejść ten moment, ten krytyczny moment, bo to jest tak, wiesz, od scenariusza bardzo, bardzo ciemnego, czarnego, negatywnego wręcz, po scenariusz bardzo pozytywny, tak.
Mhm. Mhm.